Paweł Trybson, tak, Paweł Trybson Trybała. No niestety dzisiaj się nie udało. Powiedz, co nie zagrało?
No witam przede wszystkim na, na, na samym początku. Bardzo serdecznie przepraszam wszystkich tych, którzy na mnie liczyli. E, przepraszam, przepra- sorry.
Okej, spoko.
Przepraszam wszystkich moich fanów, przepraszam tych, którzy na mnie liczyli. Przepraszam naprawdę wszystkich was, że obiecałem, a nie wygrałem. No niestety taki jest sport, to jest M M A. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Czasem trzeba upaść nisko, żeby wspią-, wspiąć się później bardzo wysoko. Dlatego no, nie zamierzam z tego rezygnować. Każda porażka uczy jakiejś pokory, to jest jakaś lekcja. Eee, uważam, że pierwsza runda była moja. Eee, dużo kapo-, kopałem. Chciałem, chciałem go wykluczyć, wykluczyć jego nogi. Chciałem mu okopać nogę. Eee, wykluczyć go kopnięciami. Dużo kopnięć też nie trafiłem. Na pewno nogi zabierają dużo więcej tlenu niż ręce. Eee, no wypompowałem się trochę. Myślę, że muszę popracować nad jeszcze kondycją. Wiesz co, na treningach moja kondycja wyglądała dużo lepiej. Na pewno stres, wpływ tej atmosfery tutaj rodziny, tego wszystkiego, to jest jakieś dodatkowe napięcie i, i ten, ten tlen był mniejszy, nie? Ten tlen był mniejszy, dlatego muszę nad nim popracować. Eee, no i co, no, obiecuję, że, że będę trenował jeszcze ciężej i nie zamierzam z tego rezygnować. No i jeszcze raz przepraszam, nie?
No właśnie, teraz jest taka sytuacja trochę, że jeździsz sobie po tych klubach, zamierzasz się gdzieś tak zakotwiczyć i pracować więcej w jednym klubie?
Znaczy, wiesz co, no, kluby ograniczyłem, naprawdę to tam gdzieś jeżdżę po, po minimum po tych, po tych klubach. Mm. Teraz, y, zostałem w Toruniu raczej, nie? Bo tam odwiedziłem Top Team, też, y, Poland Top Team. Naprawdę, no fajne jest ta, takie zwiedzenie kilku klubów, bo tam zawsze ktoś tam jakieś rady daje. E, w Koninie też, w Shootersach tam trenowałem. No ale ograniczyłem te, te, te wyjazdy. Teraz, y, staram się raczej trenować w jednym miejscu. E, wydaje mi się, że też każdy trener ma jakieś tam swoje rady, są cenne i cenniejsze, ale, ale też każdy preferuje inny styl walki i na pewno, em, jakieś tam jest duże zamieszanie czasem, posłuchajcie trochę tego, trochę tego i się człowiek gubi, nie?
Rozumiem. A jeszcze wróćmy na chwilę do samej walki. Tak w, w, pier w pierwszej rundzie nawet przeważałeś, w drugiej też spadło kilka ciosów na głowę twojego rywala. I co, co się działo w twojej głowie, kiedy widzisz, trafiasz kolejne, trafiasz kolejne razy i on nie pada, nie chwieje się?
<clears throat> No,
Co, co, co wtedy myślałeś?
no pomyślałem sobie, no rzeczywiście ma, ma, ma twardą głowę. Dlatego zacząłem kopać troszeczkę, bo chciałem mu wykluczyć wątrobę. Tam kilka kopnięć trafiłem mm, o, ko-, kopnięciem e, właśnie na wątrobę. Tam ze dwa razy go trafiłem. Mm, no, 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 no nie wyszło, no, no nie wyszło, no. Co myślałem, no chciałem robić swoje. Widziałem, że raz go zachwiało, w pierwszej rundzie go zachwiało. Ja właśnie markowałem wejście w nogi e, i takim cepem go trafiłem. Za, widziałem, no, że go zamroczyło, ruszyłem do przodu, ale za szybko się pozbierał. No przede wszystkim wypompowałem się tlenowo. Brakło mi tlenu, przeliczyłem swoje siły i no nie tak rozplanowałem to, jak, jak powinno być później. Za dużo już opuściłem ręce, nie miałem, nie miałem siły złapać tych rąk. No, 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 no co, no, człowiek uczy się na swoich błędach. Lepiej e, teraz niż później, nie?
Rozumiem. Kontrakt z XCage jest, rozumiem, twoje, to jest kontrakt na wyłączność. Nie, nie zobaczymy cię raczej w, naj, w najbliższym czasie w innej organizacji.
E, tak jak wspominałem, kontrakt mam podpisany na trzy walki. To była moja druga walka zawodowa i w X-Cage'u. XCage dobrze mnie traktuje, dobrze dba o mnie. Jeżeli, jeżeli będą dalej o mnie dbać, to zamierzam tutaj zostać. No i oby było dobrze, oby było dobrze i do przodu.
Okej, a powiedz, co teraz? Zamierzasz zrobić sobie jakąś przerwę, popracować nad tymi elementami, bo na pewno w tej walce dużo wyszło. Co trzeba poprawić, co jest dobre. I teraz będziesz robił sobie dłuższą przerwę, czy chcesz jak najszybciej wrócić już do klatki i zatrzeć ślad po porażce?
Nie no,
Bo rozumiem, że nie kończysz, że nie masz tego w głowie.
nie no, oczywiście, że nie. Tak jak mówię, no, czasem trzeba upaść nisko, żeby wspiąć się jak najwyżej. Każda porażka uczy pokory i, i na pewno będę chciał wyciągnąć z tej dla mnie dzisiejszej lekcji wnioski. E, na szczęście palec myślałem, że jest złamany, bo chrupało mi tutaj, nie mogę ruszać tym palcem. Przy cepie właśnie źle trafiłem. Bogu dziękuję, że nie jest on złamany, to przyspieszy po regenerację mojego zdrowia i powrót do treningów. Nie zamierzam robić przerwy, zamierzam trenować jeszcze ciężej. E, zamierzam na spokojnie, może jutro sobie obejrzę e, tą walkę, wyciągnę wnioski. Przede wszystkim muszę popracować jeszcze nad e, zapasami. E, no i, no i zobaczymy. No szkoda, że nie, nie udało mi się obalić, doprowadzić tej walki do parteru. Zabrakło mi takiej siły, właśnie tego tlenu.
Rozumiem, to już tak na koniec, co byś chciał dodać od siebie, kogoś pozdrowić, komuś podziękować?
E, bardzo dziękuję wszystkim sponsorom, dzięki, dzięki którym naprawdę ta walka, przygotowania do walki były łatwiejsze. E, dziękuję trenerom, dziękuję No Limits Toruń, dziękuję No Limits Złotorii, dziękuję e, Danielowi Tymkowi, e, Krupasowi, dziękuję Mariuszowi Boszmanowi, Danielowi, który też wstawał rano, Pawłowi Klimkiewiczowi. Dziękuję wszystkim serdecznie, tym, którzy się przyczynili do, do moich treningów, którzy angażowali się w pomoc. Dziękuję serdecznie. Dziękuję też wszystkim, którzy we mnie wierzyli. Zapewniam, że to nie jest koniec kariery w moim M M A. Zamierzam jeszcze udowodnić nieraz moją wartość fajterską. Będę trenował jeszcze ciężej. No nie wyszło, no nie wyszło, no ale to jest sport, to jest M M A, nie zawsze się wygrywa. No trzeba to zrozumieć, no trzeba przyjąć to na klatę.
Ja ci dziękuję bardzo za wywiad i
I jeszcze jakbym mógł, to oczywiście też przepraszam, bo zapomniałem. Dziękuję serdecznie przede wszystkim mojej rodzinie, Elizie, bo teraz mieszkaliśmy też w Toruniu. Eliza miała bardzo ciężkie e, zadanie, bo musiała się opiekować córeczką i miała wszystko na głowie. Ja miałem dwa treningi dziennie. Radziła sobie z tym bardzo dobrze, mocno. Dziękuję jeszcze raz. Dzięki, kochanie. Było super, nie?